No to siemaneczko. W następnym odcinku zagrajmy z Alą. Dzisiejszy odcinek to jest odcinek śmiesznowaty, bo on jest oczywiście z <clears throat> naszym specjalnym gościem, a naszym specjalnym gościem jest kto? Powiedz się.
Jula.
A tak to kto? Powiedz.
MSP, MSP-owicz.
Dobra. No dzisiaj to
Dobra, niejaka Violetta Casio 444. Pozdrawiam cię.
nie jakaś Martynka Julkowska. Albo Julka ty jesteś Julka Martynowska. Tak.
Nie.
Ale ty, albo nie, jesteś Martyna Julkowska.
Zywy. Zaraz wracam.
Gdzie idziesz? No i będziemy tak. Poczekaj chwilę. No to już. No fajnie, fajnie. No, ten odcinek jest przeznaczony tylko dla przyjaciół, bo będziemy grać w gry. Będziemy grać? No to dobra, idziemy my do Uwierz się, zapraszam cię. No to chodź, przyjmiesz zaproszenie?
I mnie nawet nie zaprosiłaś. A jest.
No to chodź.
MK.
Chodź do gry. Chodź do gry, bo... No... O, jesteś!
O, pozdrowiłam Violetta.
A może... Ej, a może ja też się ubiorę jak Pikachu?
No.
Poczekaj, ja się tylko ubiorę jak Pikachu.
O, patrz, fajna twoja koleżanka. Dobra, ale ja wybieram ciebie, a ty mnie, okej?
Okej.
Gramy nie fair, okej?
No, nie fair, nie fair.
Ja się będę tak fajnie, fajnie ubierać.
Bardzo fajnie. A może. No to dobra, ja byś się ubrałam jak Pikachu.
Nieprawda.
No teraz się dokładnie ubrałam.
Dobra, pozdrawiamy niejaką GS. Ej, czemu ją wybrałaś?
Ale kogo?
Co? Tą jakąś Izabellę, żeż.
Ale ja nie wybierałam, ja po prostu się ubierałam.
To samo cię wybrało ją samo, okej. Jestem Jude. G.
Mamy się ubrać my jak wampir.
Ekran mi puszuje.
Ej, my musimy być wampirami.
Ekran.
Dobra.
Fajny wampir z ciebie.
Dziękuję.
MK bez MK, A M, M, T.
To są tylko moje dwie koleżanki i ty też jesteś moją koleżanką, a ja też jestem Pikachu. Bogaty i znany. Bogaty. Ja nie mam żadnego takiego bardziej bogatego i znanego.
A ja mam koronę.
A ja nie mam. Daję wam buziaki, buziaki dla paki.
Jej!
Znam, dobra.
Widzisz?
Jak sport.
Rozumiesz to? Ale mi ekran fałszuje, o!
Oj, to ja wyglądam.
Opa.
Ej, ja ćwiczę.
Ekran mi crashuje, kurczę. Jest za oceania. Pa, jak ja fajnie wyglądam.
O Jezus Mariasz. Tabelę.
Ej, to gdzie to Izabella poszła? Wybierz mnie, okej?
No ja nie... No, wybiorę ci, wybiorę.
Dobra, ja z bo muszę MrDaliTvM.
No.
Polecam twój kanał.
Ojej.
Dobra, tu już otworzyłem. To nie zamykaj drzwi, kurde.
No. Ty to wyglądasz jak bajka. Jula.
No.
Okej.
Dobra.
Nie zdążyłam się ubrać.
Okej, idziemy. Pika, pika, forever.
Yeah, jestem ubrany.
Dobra, ja sobie klik.
No to... O, mam dobrze.
Jej, jakie fajnie wyglądam. <laughs> Lista koci kaka. Ej, ja mam wygrać. <laughs>
Jak got. Musimy się gotem ubrać.
Patrz, ubrałam się jak podorobione pika pika. Podorobione pika pika.
Dobra, no to dla mnie to jest god.
No, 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 pika, pika, podrobiona. Pika, pika, podrobiona.
<laughs>
Ej, ona wygrała.
Ja cię oczywiście wybiorę.
No właśnie, tak mówię.
Ej, a my jesteśmy tutaj jedyne dwa Pikachu.
Ale guziczka super. O, to mi się podoba.
Ej, to jakie, które jest ładniejsze Pikachu? Ja czy ty, czy my?
My.
Bo ty masz czerwone policzki, a ja mam różowe.
Co policzki? Co to jest w policzku?
Ale na bluzce Pikachu.
A ty masz jakie?
Ja mam takie różowe. Bo my będziemy ciągle siebie wybierać.
Podrobiona pika.
Przygody, jak przygody.
Nie,
Ej, my musimy się...
teraz wybiorę Izabellę.
Nie.
No proszę, jej też dam jeden raz. Ale jeden, a później ci będę dawać, okej?
Ale ja cię wybrałam, to nie fair. Bo ja...
No ja wiem. Dobra, jak nie Izabellę, to GS Mryjowska. Mryjowska, Mryjowska.
No to ja wychodzę z gry.
Okej. Dobra, teraz jej nie dam. Nie fochaj się.
A wcale się będzie się fochać i mi tego nie zabroni.
Na nagraniu. Poszła, poszła. Izabella! To ich... Wow.
No nikt mi nie daje prezentów, a ja wam dawałam.
A ja której pozdro?
Ej, zobacz, ja dawałam wam prezenty, jak miałam VIPa i miałam dużo kasy, a wy mi jakoś nie dajecie prezentów. A ja wam
Ty mi prezentów nie dawałaś.
Co?
Ty mi prezentów nie dawałaś, ale okej.
Ale innym osobom. Dawałam na...
Dobra, one muszą mnie wybrać. Brakuje mi jednego tego chyba strzału.
Marty jest.
No, nie dodajemy go. No to do zobaczenia w następnym.
Ej, fajny był ten wczorajszy odcinek.
No. Beka z Matym, Jezus. Beka z Matego. Z Matego.
Ta ojca.
Rozmowa z ojcem.
<laughs>
O ja cię, ja cię, ja cię, ja cię. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia, bo jeszcze piernik, o piernik dostaniecie. Papa. Papa.